Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Ja od rana tutaj intensywna pielęgnacja, a właściwie to oczyszczanie. Nałożyłam sobie taką maskę detoksykującą na strefę T, bo, bo coś tam wiecie, od czasu do czasu trzeba i coś tam jak się zaczyna dziać, to tym bardziej. E, także u mnie teraz maseczka. Dzisiaj dzień taki domowy, dresowy, pogoda średnia na jeża, nie ma dramatu, ale mogłoby być lepiej. E, po południu ma padać. Mm, dzisiaj muszę tak poskładać pranie, e, podlać niektóre kwiaty, bo podlewam je zazwyczaj wszystkie razem, ale co niektóre jeszcze nie potrzebują podlewania, a co niektóre bardzo. E, I może dzisiaj zapodam jakieś e, odżywki, witaminki kwiatom, bo to już w sumie wiosna, więc można. No i tak, taki dzisiaj dzionek domowy, mam do ogarnięcia trochę rzeczy, trochę spraw takich też na komputerze, także będziecie mi towarzyszyć. Zapraszam na ten filmik, od razu zostawcie łapeczkę w górę i subka, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, i zapraszam do oglądania. Oto jest moje śniadanie. Słuchajcie, próbuję przestawić się od dzisiaj na śniadania białkowo-tłuszczowe. Nie wiem, co z tego wyjdzie, z warzywami oczywiście, bo ja bardzo lubię śniadania na słodko. I wiecie, są różne szkoły. Jedni mówią, żeby słodkości jeść od rana, bo jest wtedy dużo czasu, cały dzień na przetrawienie ich, tych cukrów, a inni mówią, że nie, z rana nie. Ja myślę, że każdy potrzebuje mm, przetestować i dopasować dietę do swojego organizmu. Ja bardzo lubię śniadania na słodko i u mnie one się sprawdzają, ale teraz chciałam spróbować, wiecie, jest taka moda na te białkowo-tłuszczowe i w ogóle. Chciałam spróbować, zobaczyć, jak będzie mi to smakowało, jak będzie mi się chciało to robić i jak to na mnie wpłynie. Spróbuję, także mam tutaj szpinak, rukole, ziarna słonecznika, pomidorki, rzodkiewkę, serek. Jest to serek taki mm, uwędzony, mm, domowy, wędzony taki a la oscypek i jajeczko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli mi to nie podpasuje, to wrócę do tych swoich śniadań na słodko, typu koktajle, jakieś takie, wiecie, rzeczy. A spróbujemy. Mój cel jest, żeby zrzucić pięć kilogramów. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale bardzo bym chciała te pięć kilogramów zrzucić, także próbujemy. A jak pogoda średnia na jeża, to i Kicia sobie tutaj śpi na swoim drapaczku na wysokości. Zwinęła się dziewczyna i mówi, idę spać.
No dobra, maseczka zmyta, na twarzy tylko pielęgnacja, kremik pod oczy, kremik nawilżający na twarz. Nic więcej dzisiaj nie nakładam, bo jestem w domu, nigdzie się nie wybieram. Teraz czas na kawkę, bo troszeczkę mnie tak zaczyna zamulać. Pranie poskładałam, jeszcze muszę zmontować film, te kwiaty ogarnąć i jeszcze wiecie co będę robić? Będę robić grzanki, dlatego że mam troszeczkę takiego trzydniowego pieczywa, które jest dobre, bo ani nie spleśniało, ani nic się z nim nie dzieje, tylko po prostu już jest takie, wiecie, bardziej suche, więc pokroję w kosteczkę do piekarnika i będą grzanki, tak jak jakiś czas temu robiłam i Wam pokazywałam. Tamte od razu zeszły, dzisiaj pewnie te też zejdą, a jeżeli nie, to będą do jakiejś zupy, takiej zupy krem. Także robię kawkę i jeszcze Wam coś chciałam pokazać, tylko muszę wziąć i odwrócić aparat, to Wam pokażę.
Z racji, że pogoda jest dzisiaj taka ponura, to chciałam Wam pokazać y, kolorowe skarpetki z pieskami. To są dwie różne z Many Mornings te skarpetki są. I wiecie, co jest super w nich? To to, że są luźne. Ja bardzo nie lubię takich ciasnych, obcisłych skarpet i zawsze jak kupuję skarpetki, to o rozmiar większe, dlatego że mnie zawsze uwierają, cisną, mnie bolą nogi, puchną. No i te są super. Te też mam w rozmiarze y, większym, bo lubię takie luźniejsze skarpetki. Mm, ale fajne jest to, że są luźne, takie bym powiedziała nawet lekko przyduże, ale nie przeszkadza to w niczym. I wiecie, o co chodzi tutaj? Te gumki mają lekkie, ja mam tu odciśnięte od spodni, od ściągaczy, a nie od skarpetek, ale to jest właśnie super, że to jest luźne i mnie nie uciska, bo właśnie z tym mam największy problem. Mnie bolą te gumki, te ściągacze, jak mnie uciskają w skarpetkach i mi później, ja po całym dniu, jak tak chodzę w skarpetkach, to wieczorem to już nie mogę się doczekać, kiedy je zdejmę, bo po prostu mnie bolą nogi i mam całe spuchnięte. Także super są te skarpety, <laughs> polecam Wam je. Dzieciom kupuję też właśnie takie po dwie różne. Teraz tak fajnie się je nosi. I sobie też kupiłam kilka par, także teraz będę Wam pokazywać w co któryś vlog ym, skarpetki. Także tutaj może Wam odwrócę, o tak, takie oto pieseczki. Tu jest pies, jeden duży, a tu są małe pieski. Takie oto skarpeciory.
No dobra, kawka już jest, także idę sobie usiąść i wypić. I tak słuchajcie, dociera do mnie, że niedługo wakacje, kurczę, teraz to tak szybko będzie.
e, już leciało. Trochę wolnego też będzie. No i wakacje, trzeba będzie zapewnić dzieciom jakieś atrakcje. Dajcie znać, czy gdzieś wyjeżdżacie, czy macie jakieś pomysły, plany, czy już może coś zarezerwowane, bo jestem ciekawa, jak to będzie w tym ro-, w tym roku z wakacjami, czy ludzie więcej pojadą za granicę, czy w kraju, bo przy obecnych cenach i tej drożyźnie to różnie może być, a pewnie też duża ilość osób zostanie w domu. Także no zobaczymy. U nas jeszcze nie do końca sprecyzowane plany, ale jakiś tam zalążek póki co jest. Jak będę coś wiedziała więcej, to Wam pewnie powiem. Na pewno jeżeli gdzieś pojedziemy, to zobaczycie to, bo zabierzemy <laughs> Was ze sobą.
Ok, resztki pieczywa takiego trzydniowego pokrojone, na blaszkę wyrzucone i za chwilę na trzy minutki do pięciu do piekarnika na sto pięćdziesiąt stopni, słuchajcie, i będą grzanki. I grzanki gotowe, zrumienione, zobaczcie, cała taka miska wyszła, chrupiące, także chlebek się nie zmarnował i jest do chrupania albo do zupy. Podlałam kwiaty i zobaczcie, już jest kontrola jakości. Kicia już musi wszystko w każdą doniczkę zajrzeć. Halo, proszę pani.
Ale, ale, ale,
Gdzie się tam pani przeciska? Ramonka? Wyjdź stamtąd, halo. I tak jest za każdy raz, jak podlewam kwiaty. Kwiatki podlane. E, niech one się tak napiją, e, a za jakąś godzinkę zapodam im odżywki, witaminki. No, teraz będzie siedziała. Halo, dzień dobry. Co to? Na straży siedzisz? Kicia. Hej!
hej!
<laughs> To jest łobuz mały. Halo?
Komuś
No, nie majstrujemy nic przy kwiatkach. Nie majstrujemy.
nie masujemy.
No właśnie. Zostaw mi tego kwiata.
Zostaw mi tego kwiata.
A tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, no tak nie widać tej zieleni, bo tak światło jest byle jakie, ale tutaj jest ta moja piękna monstera, która się rozrosła. Ona była dużo, dużo mniejsza, jak ja ją kupiłam. Ja ją kupiłam w ogóle w Lidlu, słuchajcie, latem, w zeszłym roku w wakacje. No i tak mi dziewczyna pięknie tutaj rośnie.
A tego kwiatka niedawno kupiłam. To jest filodendron, wiecie, to są te serca takie. Ja chcę, żeby on był taki długi, zwisający. I jak ja go kupiłam, słuchajcie, to on był taki malutki. On miał dosłownie cztery pięć takich malutkich listków i też już mi się tak pięknie rozrasta, że nie mogę się doczekać, kiedy on będzie już taki, wiecie, że będę mogła go gdzieś wyżej postawić i on będzie taki, wiecie, zwisający. A to jest jakaś tam odmiana taka dwukolorowa, widzicie? Ma takie mm, liście dwukolorowe, niby zielone, ale takie jasno i ciemnozielone. Bardzo on mi się spodobał i tak właśnie go kupiłam. Tutaj wypuszcza, tutaj wypuszcza, zobaczcie, będą nowe listki. Także pięknie on mi się rozrasta, jest super. Naprawdę, jak on będzie taki długi, zwisający, to będzie niesamowity. O. A te duże liście już co wyrosły, to są takie właśnie o dwukolorowe, widzicie.
Moi drodzy, kwiatki dostały witaminy. Mam nadzieję, że Wam się w ogóle podobają moje kwiaty, moja monstera. Ja naprawdę tak się cieszę i raduję, że ona tak pięknie się rozrosła. A ja już teraz będę robiła kolację, bo wieczór i muszę iść dzisiaj wcześnie spać, dlatego że jutro muszę bardzo wcześnie wstać, muszę o szóstej rano wyjść z domu, więc kończę tego vloga. Mam nadzieję, że taki domowy dzień się Wam podobał i zapraszam Was już na kolejnego, także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa pa!